Cześć, witaj na kanale Rexofiuxsza. Zostaw suba i łapkę w górę i zapraszam do odcinka.
Gdzie jest jabłuszko? Muszę go poszukać. Halo, gdzie jesteś, jabłuszko? O, jesteś. Halo, jabłuszko.
No, słucham ciebie.
Słuchaj, minęło trochę już czasu od, y, no, braku ziemniaczka. Trochę za nim tęsknię.
No ja też za nim tęsknię. Ogólnie trochę czasu minęło od niego. W jakimś odcinku już go nie ma i nadal już brak. Nie ma już go. I ja jestem ciekawy, gdzie on tak naprawdę jest, bo niemożliwe, że on umarł. On gdzieś musi być.
Na pewno nie umarł, ale trzeba go poszukać. I wiesz co, trochę zaczynam widzieć dziwne zachowania y, w jabłuszce.
Dlaczego?
Ech, nic, nic. Wiesz co, ja pójdę wypić herbatkę, a ty, nie wiem, rób swoje. Może potem będę mm, szukał ziemniaczka.
Okej, nie ma sprawy. Trzymaj się. Narka.
Pa.
Piszcie swoje teorie. Kaka w komentarzach, gdzie jest ziemniaczek.